Jest zając. Gdzie? Ksykica, zając. Ucieka. O, witam. W lesie. Czaszka z rogami. Gdzieś tutaj coś go musiało wszamać. Młodego jelonka. Może nie takiego młodego, ale z małymi rogami, ale no patrzcie. Tu gdzieś go znalazłem w tym lasku. Nie wiem, czy może się gdzieś zaplątał w tym lasku. Młody, ale patrzcie się, jakie ładne rogi. Super, nie? Tylko nie ma, szkoda, że nie ma całej tej czaszki, tylko kawałek. Szkoda, że nie ma właśnie tej. Nie wiem, jeszcze popatrzę, ale poszukam tego, ale wydaje mi się, że już nie będzie. Bo tak patrzyłem, co że w tym miejscu, co go znalazłem. Eee, Co znalazłem te rogi i nie było nic, tylko sama czaszka. Więc widocznie coś przeciągło tylko kawałek tej czaszki, a może trzeba by latać i szukać, czy nie ma gdzieś więcej. Może popatrzymy, by całą znalazł czachę. Ładna. Co sądzicie? Piszcie w komentarzu.